Witam wszystkich bardzo serdecznie. No i do fryzjera będę musiał iść chyba. 12 dzisiaj, tak, 12 poranek listopada. Taki temat, nie wiem, przewidziany, omówiony, nie jestem tu ja żadnym jasnowidzem, ale wszystko, co powiedziałem na wiosnę, się teraz się sprawdza właśnie. Teraz dochodzą mnie słuchy, teraz też rozmawiałem z panią, dobra, nie, no wykształcona osoba, tak, notariusz, tak, 35 lat. Ja też mówiłem, zachorował, bo znowu mieliśmy tę rozmowę, ale już ja nie będę się jej powtarzał, bo nie tłumaczyłem. Nie ma sensu, nie ma sensu. To jest jedna rzecz, ale druga rzecz, że słyszę tutaj też od osoby, że coraz więcej przypadków jest w kwestii chorób dzieci i młodzieży. No w końcu się doczekali, ci, którzy to zorganizowali, doczekali się tego, że już zapadają na tak zwany SCOVYT, dzieci i młodzież. Młodzież około 20-letnia, nastoletnia i nikt nie wie, co się dzieje, jak ojej, jaki to zjadliwy, tragedia, no niestety oni też teraz się zarazili ostatnio w telewizji, ten śmieć na TV, to teraz w ostatnim czasie się zarazili. Nie, palancie. I o co chodzi? Chciałem, mówię do tego w przenośni oczywiście o tym Korytoryju z TV. Nie teraz się zarazili. Wyhodowali to wszystko. Ja to omawiałem na wiosnę i latem, że przyjdzie jesień, wszystko, co sobie wyhodowaliście na tych swoich szmatkach, jako podkład bakteryjny, wchłanialiście to wszystko do waszych płuc, oskrzeli. No i teraz mamy z tego efekt. I teraz słyszę, że szpital jest już coraz więcej przypadków. Matki zaprowadzają swoje dzieci zdziwione w tych szmatkach. Teraz dzieci wychodzą i znowu jak się uratuje, jeszcze na razie się te dzieci leczy, jeszcze jakiś tam ratuje się, ale do czego zmierzam? Słuchajcie, to takie mamy czasy, że no wychowanie tych naszych dzieci, również moich, no w warunkach sterylnych. Ja wychowany byłem na powietrzu i wszyscy moi kumple, nikt nie słyszał nawet o astmie, nie mówiąc już o alergii. W moich czasach <laughs> coś takiego jak alergia to nie istniało. Bo dziecko alergik, on był usmarkany po pas, to było śmieszne, ale on był usmarkany od dziecka, ale z czasem jego organizm przezwyciężał bez żadnego antybiotyku, bez żadnej tabletki, bez żadnego zastrzyku. Wszyscy, przecież ja bym spotkał, ja nie znam ze swojej, mimo że znałem dziesiątki albo i setki rówieśników, czy coś takiego jak alergia nie istniało, czy tam ta słynna astma wśród młodzieży. No ale jeżeli niestety chodzisz w szmacie, Hodujesz na tej szmacie przez ileś godzin. Ja teraz słuchałem takiego medyka, wydychając, pozbywasz się tych różnych tam alergenów czy coś takiego. To jest ten... Także nie zabijesz nigdy do są sytuacje, że tak jest ostro, ta bakteria, ten wirus alergiczny, czy też astmatyczny. Ja się powiem szczerze, nie znam się na tym aż tak bardzo. Ale jeżeli tego nawet nie zabijesz najlepszym antybiotykiem, ale jeżeli ty go zaczynasz hodować przez kilka, nie tygodni, przez kilka miesięcy na swojej szmacie, ty to wszystko wdychasz, to z czasem on się tak staje odporny i zjadliwy, że cię zabije, zwyczajnie cię zabije. Nie zabije cię żaden z COVID-19, tylko to. Druga rzecz, dziwię się też matkom, które mają te dzieci, bo tu teraz mówię o dzieciach, to jest, bo tutaj też rozmawiałem, mówię, o coś ty w szpitalu mam tutaj, które mają te dzieci, które już przyjmijmy, że mają tą czy to astmę, czy alergię, że przecież oni są zwolnieni z noszenia szmaty. Idzie się do lekarza, no idzie się, no łatwo powiedzieć, idzie się do lekarza. No ale jakoś trzeba dowalczyć się na tą e-poradę i niech ten lekarz wystawi zaświadczenie, że moje dziecko nie może nosić tej szmaty na twarzy, bo to grozi jego bardzo poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi, łącznie ze śmiercią. A tu nic. A tu widzę, że nie. Widzę, że tutaj dookoła, tutaj dookoła mnie na osiedlach, do tych ludzi nic nie dociera. 2 tygodnie w szpitalu, ja patrzę, słucham, no ale no podleczyli, chyba miało dziecko, ja nie wiem, czy z 9 lat. 2 tygodnie, no matka z dzieckiem, wszystko, no jeszcze jest miejsce. Ale po wyjściu ze szpitala szmata na twarz dziecku i hodujemy kolejnego. Tym razem ci się udało. Ja powiem takim matkom, tym razem ci się udało uciec spod kosy, ale następnym razem, bo to bakterie, którą teraz zabili, tam udało im się zabić w szpitalu, już ja mówię bakterie w przenośni, mówię o tych wszystkich zarazach, które na tym... No to następnym razem już się kup sobie czarną jesionkę, żeby na pogrzeb, no bo co? Bo następnym razem już lekarze powiedzą, rozłożą ręce. Nawet jeżeli chcieli naprawdę pomóc. Nie liczcie, ja też, już teraz też muszę powiedzieć, nie liczcie, że lekarz wam cokolwiek powie. W jego sytuacji <clears throat> oni dokładnie wiedzą, w czym biorą udział i nie mają w tym interesu, żeby ludzi po prostu informować. To tylko będą informować swoje najbliższe otoczenie, tak samo jak informują ze szczepionkami. Kiedyś to mówiłem, szczepionki na grypę. Lekarze się nie szczepili nigdy. Od 30 lat nie spotkałem nawet jednego lekarza, który by siebie zaszczepił lub swoją najbliższą rodzinę. W swoim gronie tylko mówią, że nie wolno tego stosować, bo jest to... <clears throat> Natomiast a reszta rób ta co chce ta. Sam może trochę prywaty. Też mam dwóch dorosłych synów, dorosłych. Jasno i wyraźnie się wyraziłem. Ja w to nie wierzę i powiedziałem im, chodzenie w tej szmacie grozi wam chorobą. Po prostu zachorujecie, jeżeli będziecie dalej to stosować. No stosują. Dobra, no fakt, że są zdrowi, nie obciążeni żadnymi tam, zwłaszcza, że w dzieciństwie ja może mniej przykładałem się do swojej pracy, ale za to starałem się dać ile mogłem swoim dzieciom, jak były małe. To jest okres, który szybko mija. Ja zamiast może się poduczyć, podszkolić, no to wolałem wyjść z dziećmi na piłkę, na boisko, spędzać z nimi jak najwięcej czasu. No chciałem im dać to, czego ja w zasadzie nie miałem w dzieciństwie. To jest tak zawsze, że rodzic chce lepiej dla dziecka. Ale to nie jest istotne. Ale jasno się wyraziłem, żeby później nie było żalu, że ja nie wiedziałem, tato. Ja nie wiedziałem w telewizji. I patrzę, że tak no. Wiecie, łatwo jest starszych załatwić. Załatwiają ich elegancko. Wzbudzić, ostatnio oglądałem na fejsie lekarza, psycholog, coś, psycholog, książkę. No, o całą historię bardzo dobrze opowiedział. <clears throat> Nie wiem dokładnie, <clears throat> no ale nawet książkę napisał, jak się załatwia ludzi starszych. Psychologią między innymi. Strachem. Wzbudza się w nich strach, wzbudza się strach w rodzinie, odcięcie <clears throat> nawet od kontaktów rodzinnych. To jest wszystko strach, obniżenie odporności i czarny worek. I to jest całą ta machina, która teraz funkcjonuje, te korytoryje, to są normalnie, <clears throat> zastanawiałem się, bo nasze państwo zaczyna już, ono już przypomina, ale jeszcze nie jesteśmy ogrodzeni drutem kolczastym ani wysokim murem. Ale już to jest POLINRAD. To już jest POLINRAD, już Polinrady się powoli zawiązują, Polinrady <clears throat> decyzyjne, selekcja. To już jest tylko przed nami, jesteśmy o krok przed selekcją, będą nas selekcjonować. Już słynne te szczepionki, że już będą <clears throat> wyszczepiać, sterylizować, zabijać. To są mordercze sprawy. Ale społeczeństwo zapatrzone jest w to domowe pudełko TV. I to wszystkich stacji, nie jednej, wszystkich, żeby wszyscy, co byś nie włączył, wszędzie jest to samo. Wszędzie ta sama narracja, wszędzie ten sam fałsz. I patrzą ludzie, w domach <clears throat> chorują ich najbliżsi i wyłączone mózgi. To jest zastanawiające dla mnie. No mówię, czy nie możecie wyłączyć tego pudła? Jeszcze jest dostęp do internetu, jeszcze można coś zrobić. Bo już jak zaczniecie myśleć, bo już wiecie, powiem tak, jak już się stanie nad grobem, to już jest po zawodach, to już jest tak skończone. Ja mówię do matek teraz tych nastoletnich dzieci. Bo przewidziałem to na początku, jest mój film. Wszystko się zacznie, jak będą umierać dzieci. Na razie, jak umierają starsi, to wszyscy machają rękami. Był stary, musiał odejść. To gra muzyka. Nikt się nie przejmuje tym, widzę, że nikt nawet nie zastanawia się, tylko aby najważniejszy jest wpis. SCOVYT, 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 to jest najważniejsze, bo z tego są profity.
I to by było na tyle. Więcej, może tylko takie do Was, moi drodzy. No jeżeli będziecie słyszeć, bo będziecie słyszeć, wszyscy moi widzowie zobaczycie, będziecie słyszeć sąsiad, sąsiadka, coraz młodsi, to przynajmniej będziecie wiedzieli. A będą to jednostki słabsze. Zobaczcie, jak to świetnie zorganizowali. Będą umierać jednostki słabsze, czyli jednostki właśnie z wszelkim, bo to ja wymieniłem tylko dwie. Bo ja trochę poszperałem wczoraj w internecie na temat różnych chorób związanych z układem oddechowym. Ile tam, wiecie, to jest multum tych chorób. Ja tylko wymieniam dwie. Astma, alergia, ale tam jest cała masa chorób dróg oddechowych, cała masa. Bardzo dobrze opisanych, gdzie, no już powiem nawet tak praktycznie, gdzie są przeciwwskazania do chodzenia w szmacie na co dzień, gdzie nawet jest no, zakaz. Po prostu tacy ludzie nie powinni sobie odcinać dopływu tlenu. Tacy ludzie, którzy mają obniżoną odporność, tą dróg oddechowych, w życiu nie powinni, to powinno być, <laughs> gdybyśmy byli w normalnym państwie, to codziennie telewizja by przypominała, osoby związane z chorobami płuc nie powinny nosić, a już jak zakładają to tylko na chwilę, w momencie skorzystania z różnych tam, czy to urzędów, sklepów, no niech będzie, ale nie powinny tego stosować na co dzień. Ale co słyszycie w telewizji? Nie, wszystko jest dobrze. Im bardziej jesteś chory, tym częściej nos zakładaj, a na cmentarzu miejsca jest tyle, że pomieścimy was wszystkich. No tak by to było. Trzymajcie się. Na razie.